W trakcie kampanii parlamentarnej w roku 2023 ówczesny lider opozycji, lider Platformy Obywatelskiej Donald Tusk mówił, że media są od tego, żeby patrzeć na ręce władzy, a nie opozycji. Gdy dziś, kiedy rządzi Donald Tusk, kiedy rządzi Platforma Obywatelska, media patrzą na ręce władzy, te same media są karane za to, że to robią. Karane są za prawdę i za rzetelną pracę. Donald Tusk dziś, kiedy rządzi, wolałby, żeby media patrzyły na ręce opozycji, żeby rozliczały opozycję. Taka prawda etapu najwyżej i mądrość etapu. Moi drodzy, doszło do kolejnego skandalu. Totalizator sportowy wycofuje swoje budżety reklamowe z Wirtualnej Polski, czyli tego medium, które ujawniło skandal we władzach Totalizatora Sportowego. Wracamy do tej sprawy, komentujemy tę sprawę i komentujemy skandaliczne uderzenie w wolność prasy i dławienie jej. Dławienie jej za to, że pokazuje prawdę i ujawnia skandale. Należy o tym mówić głośno i należy wspomnieć o tym wszystkim, co się działo w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Jak wówczas reagowano na takie ataki na media i prasę. O tym w nowym materiale, zapraszam na niego. Zostawcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz i jeżeli możecie, to dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. Kanał Analiza Polityczna, konserwatywne miejsce na polskim YouTubie. Tutaj z konserwatywnym odchyleniem subiektywnie omawiamy polską politykę. To jest być może kanał dla Ciebie. Bardzo proszę o wsparcie w postaci subskrypcji od Was. Moi drodzy, wracamy do sprawy ujawnionej przez dziennikarzy Wirtualnej Polski, sprawy wiceministra aktywów państwowych Roberta Kropiwnickiego i jego powiązań. Jeszcze raz przeczytam to, co wczoraj ujawniła Wirtualna Polska. Też materiał z wczoraj zamieszczę Wam w pierwszym komentarzu do tego filmu. Posłuchajmy jeszcze raz. Szymon Gawryszczak, wiceprezes Państwowego Totalizatora Sportowego i zaufany człowiek wiceministra aktywów państwowych Roberta Kropiwnickiego, jest udziałowcem i do niedawna kontrolował spółkę powiązaną z sokiem z buraka, czyli hejterskim profilem, który działa od lat, od 2014 roku na Facebooku i gdzie pojawiają się naprawdę okropne, hejterskie, obrzydliwe materiały na temat polityków, głównie polityków Prawa i Sprawiedliwości. Moi drodzy, spółka dzieli siedzibę z fundacją założoną przez wiceministra Kropiwnickiego. I moi drodzy, co się dzieje po publikacji tego materiału? Po publikacji tego materiału redaktor naczelny Wirtualnej Polski, pan Paweł Kapusta, pisze tak. Gdy fakty bolą, władza sięga po cenzurę ekonomiczną. Tak napisał Paweł Kapusta, wskazując, redaktor naczelny Wirtualnej Polski, wskazując, moi drodzy, w swoim artykule na to, że są retorsje po tych publikacjach ze strony Totalizatora Sportowego. Posłuchajcie. Zamiast merytorycznych odpowiedzi, pisze Paweł Kapusta, zamiast transparentności, transparentnego wyjaśnienia całej sprawy, mamy polityczne retorsje. Kilka godzin po publikacji Totalizator Sportowy wycofał budżety reklamowe z Wirtualnej Polski. Moi drodzy, absolutny skandal i jak wskazuje pan Paweł Kapusta, to nie my mamy problem, to oni mają problem z prawdą i rzeczywiście taka jest tutaj prawda. Paweł Kapusta wskazuje na cenzurę ekonomiczną, moi drodzy. To dokładnie ta sama metoda, którą stosował poprzedni rząd, gdy próbował zmuszać niewygodne media do autocenzury. No i tutaj Wirtualna Polska powołuje się na to, co się działo za poprzedniej władzy, władzy Prawa i Sprawiedliwości. No i moi drodzy, prawda jest taka, że każda władza zawsze coś takiego będzie robić i będzie próbowała wyciszać niewygodne dla siebie afery. No tak jest. Tak bywało i za czasów rządów PiSu w kontekście sponsoringu spółek Skarbu Państwa dla niektórych mediów. Zawsze można zagrozić wycofaniem takiego sponsoringu. Tak bywało w trakcie pierwszych rządów PO-PSL, tak bywało jeszcze wcześniej, kiedy rządziło SLD. Zawsze tak jest. Tylko tutaj mamy jeden szkopuł, moi drodzy. Tutaj jednak we władzach Totalizatora Sportowego jest wiceprezesem tej państwowej spółki człowiek odpowiedzialny, czy współodpowiedzialny, czy firmujący też poprzez takie swoje działanie i powiązania naprawdę ostry hejterski profil. I zawsze możemy tutaj zadawać pytania, czy w nagrodę od pana wiceministra Kropiwnickiego dostał tak ważną i dobrze płatną posadę w państwowej spółce? To jest ta nagroda za taką działalność, działalność hejterską, którą, przypomnę, politycy Platformy Obywatelskiej przez lata krytykowali i oskarżali o taką działalność hejterską PiS. Po drugie, moi drodzy, wróćmy jeszcze raz do tych słów Donalda Tuska z roku 2023, kiedy mówił, że media powinny patrzeć na ręce władzy. Gdzie jest teraz Donald Tusk? Czy sam wyrzucił słowa swoje do kosza, czy może tak bardzo go nie szanują, w co nie wierzę, w Platformie Obywatelskiej i działacze Robert Kropiwnicki, oni wyrzucają słowa Donalda Tuska do kosza. Czy to wszystko po prostu wówczas było takie mydlenie oczu opinii publicznej, mówienie, a ludzie, czy ja nie jestem naiwny, ja wiem jak było. Pytam retorycznie, jakby ktoś z moich widzów nie miał wątpliwości. To wszystko było celowo, żeby uderzać w PiS, pokazywać jaki PiS jest zły, ale my będziemy robić tak samo. Jak robicie tak samo, jesteście hipokrytami, jesteście 2 razy gorsi, nawet 3 razy gorsi.
To jest nie do obrony, moi drodzy. Takie właśnie działanie, takie zachowanie Donalda Tuska. Dławić ekonomicznie media, wyniszczać ekonomicznie media. Jak nie Wirtualną Polskę, to Telewizję Republika. Za chwilę przyjdzie jeszcze inny atak na W Polsce 24, może na tygodniki konserwatywne. Pamiętacie, jak w kontekście Jerzego Owsiaka 2 miesiące temu, jaki się rozpoczął wielki hejt na telewizję Republika, żeby wycofywać reklamodawców z telewizji Republika, bo to jest dla nich tak niedobre, nie wolno wspierać takiej telewizji. Bo ktoś ma inne zdanie niż my. Zero wiarygodności, zero transparentności. I jak widać, Wirtualna Polska poniesie tego ofiarę, aczkolwiek jak zapewnia redakcja, dadzą sobie radę, bo to nie chodzi o pieniądze. Może inny budżet reklamowy znajdzie Wirtualna Polska na działalność. To też pokazuje, jak trudne jest dziś, zresztą chyba zawsze było, bycie publicystą, dziennikarzem, jak trudna jest praca w mediach, bo moi drodzy, ciężko jest działać, być w 100% obiektywnym, nawet nie wiem, czy można być teraz w 100% obiektywnym, ciężko jest próbować ujawniać jakiekolwiek afery, jeżeli ma być to uzależnione od kwestii finansowych. Nigdy nie będziemy mieli dobrych mediów, rzetelnych mediów, mediów, które mogą opowiadać w 100% uczciwie o tym, co robi władza, co robią politycy, jeżeli te media będą w jakikolwiek sposób powiązane z władzą albo będą powiązane tym bardziej ekonomicznie z władzą. To jest niedopuszczalne. Myślę, że tutaj jakieś ramy prawne powinny istnieć, żeby to nie było po prostu tak łatwe w interesie społecznym. Jak? Nie wiem, to jest kwestia już szerszej debaty. Ale jest jedno pocieszenie, moi drodzy. Jedno pocieszenie może tutaj... No ale to jest zasadniczo autopromocja wszystkich kanałów na YouTubie, moi drodzy. My tutaj na YouTubie możemy dzięki temu, jak działa serwis YouTube i też dzięki waszemu wsparciu, bo też kilkadziesiąt osób na przykład wspiera kanał Analiza Polityczna miesięcznie. Mamy kilkadziesiąt osób wspierających kanał Analiza Polityczna. Ta liczba rośnie systematycznie, co nas bardzo cieszy i co wzmacnia naszą niezależność. Moi drodzy, i ja odkąd jestem youtuberem, no prawdziwym youtuberem, no na działalności gospodarczej, youtuberem, który zatrudnia ludzi, który prowadzi niemal tutaj codzienną aktywność. Ja wiem, czym jest wolność. Żaden polityk do mnie nie dzwoni, nie mówi, co mam robić. Żaden polityk do mnie nie dzwoni, nie mówi, o czym mam pisać, co mam powiedzieć. Nikt. Wszystkie moje opinie wynikają tylko i wyłącznie z mojej wiedzy, z mojej potrzeby, z mojej chęci podzielenia się z wami opinią moją. Moją subiektywną, ale moją.
Niczym niewymuszoną. I możecie mieć pewność, że jeżeli będzie trzeba ujawniać niewygodne fakty na temat polityków konserwatywnych, to ja je powiem, skomentuję. Nigdy się nie wycofam od takiego komentarza. I to jest prawdziwa wolność i uważam, że taką wolność należy doceniać i wspierać. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.